Ludzie nie lubią słuchać o tym, jak ich ulubiona technologia przechodzi do lamusa i prawdopodobnie chodzi tutaj o słowo lamus. Jakiś czas temu nagrałem o tym film, to było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i Boże, jak to było dawno. O tym, że lustrzanki nie mają sensu i producenci będą od nich odchodzić. Znaczy, nie mają sensu. Nie ma sensu kupowania lustrzanek, jeśli mamy zamiar kupić nowy aparat, ponieważ zostaną one wyparte przez bezlusterkowce. I to nie jest moja opinia, to jest po prostu fakt. Producenci zaczęli odchodzić od tych produktów, podobnie jak od aparatów kompaktowych. Cześć, witam Cię w Szklanym Oku Ikaniewicza, ja się nazywam Aleksander Ikaniewicz, ale możesz mi mówić Olek i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak aparaty kompaktowe przeszły do lamusa. Boże, lamus, znowu Ikaniewicz, przestań obrażać ludzi! Do wypowiedzenia się na ten temat zainspirował mnie artykuł, jak gdzieżby inaczej, na fotoblogi, a autorem jest mój ulubiony redaktor Marcin Watemborski, z którym to nieraz już rozmawiałem za pośrednictwem swojego vloga. W tym oto artykule stwierdził, że aparaty kompaktowe przegrywają na rzecz smartfonów. Cytując za fotoblogią, jak donosi portal Nikkei, od dwa tysiące ósmego roku do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rynek aparatów kompaktowych spadł pod kątem sprzedaży aż o dziewięćdziesiąt siedem procent. I to jest bardzo dużo. Raport zwraca uwagę na ciekawą tendencję producentów sprzętu fotograficznego. Takie firmy jak Canon, Nikon, Panasonic, Fujifilm czy Sony drastycznie obcięły produkowanie aparaty kompaktowe lub po cichu zaczęły je wycofywać. Ostatnim modelem, który zobaczyliśmy od tych producentów, był aparat Sony Z V jeden z maja dwa tysiące dwudziestego roku, zaś ostatni CyberShot powstał w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Canon otwarcie mówi, że nie zamierza wypuścić kolejnego kompaktu. Nikon porzucił serię Coolpix już dawno. Panasonic ograniczył produkcję, ale może pokaże nowy aparat w przyszłym roku, bo na tym bazuje część ich współpracy z Leicą. O M Digital Solutions od przejęcia Olympusa nie pokazała nic nowego, a Fujifilm FinePix nie słyszeliśmy od lat. I co ja mogę powiedzieć? Ostatni kompakt, jaki miałem, to ja go kupiłem w dwa tysiące... No siedemnaście lat temu, jak na studiach byłem, a siedemnaście lat to jest szmat czasu, to tyle, ile niektóre modelki moje mają, z którymi pracuję. To, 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 to jest wow. I to jest PowerShot A czterysta dziesięć i on jest właśnie super fajny, bo, bo jest malutki, on się mieścił do kieszeni w ogóle, tutaj miał podgląd, na którym wszystko było widać, nagrywał również filmy, tylko że bez dźwięku niestety. I to był naprawdę świetny sprzęt do robienia jakichś zdjęć na imprezach, na wyjazdach, ze względu na to, że no całkiem spoko miał tutaj optykę. Patrzę teraz, że to jest od pięć i cztery do siedemnaście i trzy milimetra ze światłem dwa osiem do pięć jeden, więc Takie, ta, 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 takie niby nic, nie? I tak, i tych siedemnaście lat temu właśnie w ten sposób się robiło. Brało się takie aparaty na różne imprezy, na różne wyjazdy, w ten sposób się funkcjonowało. No i pamiętam też, jak w tamtym czasie zapytałem się jednego mojego kolegi, ja wtedy nie zajmowałem się fotografią, co powinienem zrobić, kiedy y, zużył mi się trochę ten stary aparat i chciałbym mieć jakiegoś nowego kompakta lub jakiś nowy kompakt, właśnie w tym celu, żeby używać go na imprezach, na wyjazdach. On mi powiedział, że ej stary, ale po co ci? Jak masz dodatkowy tysiąc czy tam tysiąc pięćset złotych, no to dołóż do aparatu, do te... w telefonie w sensie. <laughs> To już były czasy, kiedy zaczęły wychodzić te smartfony. I tak, od tamtej pory nie używam kompaktów, bo, bo po co? Aparat, który robi przyzwoite zdjęcia i filmy, zawsze mam przy sobie, zawsze mam w kieszeni, a dodatkowo można nim, nie wiem, korzystać na nim z Messengera, korzystać z Facebooka, z internetu, ze wszystkiego. To jest mój kompakt i to jest kompakt, którego używamy <laughs> teraz, w tej chwili. I to nie jest tak, że nie oszukujmy się tutaj, że ten telefon jest lepszy od kompaktów, bo w kwestii jakości zdjęć nie jest. On ma po prostu za małą matrycę, upchnąć w tym to, co możemy w kompakcie, nie ma szans. Daje jednak wystarczającą jakość, by w tym wyścigu wygrywać. Dodajmy jeszcze zjawisko istnienia fotografii obliczeniowej opartej na sztucznej inteligencji. Polega to na tym, a to nawet niedawno miałem taką e, dyskusję Piotra Stacha z Kamienicy, też rozmawialiśmy o kompaktach. Polega to na tym, że e, jeśli weźmiesz sobie taki telefon i zrobisz nim zdjęcie nieba gdzieś tam w nocy i sfotografujesz nim księżyc, to prawdopodobnie księżyc będzie wyglądał lepiej niż z większości zdjęć, które robisz jakimś lustrzanką, jakimś bezlusterkowcem. A jest tak dlatego, że sztuczna inteligencja, która ci potem obrabia to zdjęcie, widzi, że zrobiłeś zdjęcie w nocy, zdjęcie nieba i prawdopodobnie ta rozmazana plamka to powinien być księżyc, więc ona przeszukuje sobie w swojej bazie zdjęcia księżyca i w miejsce tej plamki wkleja ten księżyc i wtedy patrzysz i myślisz sobie, wow, ale super zdjęcie księżyca zrobiłem, no niesamowite. Tylko to nie, to, tylko to nie jest tak, że to ty zrobiłeś to zdjęcie, tylko sztuczna inteligencja trochę ci pomogła. Pytanie, które pada przy fotografii obliczeniowej, polega na tym, że kiedy kończy się twoje zdjęcie, a zaczyna się zdjęcie wyprodukowane przez A I i czy na, to nadal jest zdjęcie, czy to jest po prostu grafika stworzona na podstawie zdjęcia. O tym możemy dyskutować, <laughs> podyskutujemy sobie w innym odcinku. Teraz możemy stwierdzić tylko tyle, że wizualnie jeśli ktoś patrzy na zdjęcia z telefonu, to dzięki fotografii obliczeniowej może powiedzieć, że no te zdjęcia są faktycznie lepsze od tego, co mogliśmy zaoferować, nie wiem, dawno, dawno temu za pomocą e, kompaktów. Plus jeszcze kolejna mała rzecz, że zdjęcia z telefonu często oglądamy na telefonie. Instagram, wszystko i tak dalej, wszystko oglądamy na telefonie. Wszystko wrzucamy w internet i oglądamy na tym małym ekranie. W związku z tym w niego trzeba celować i jakość, którą oferują nam właśnie Telefony jest do telefonów wystarczająca. Zatem podsumowując, po raz kolejny okazało się, że lepsze jest wrogiem dobrego i mimo tego, że sama idea kompaktowego aparatu, aparatu, który ma e, jeden obiektyw, którego nie można wymienić, jest nawet spoko, bo dzięki temu może się mieścić w kieszeni. Tak jak sama idea jest spoko, to niestety nie broni się w porównaniu z tym. W porównaniu z maszynką, która służy ci w zasadzie do wszystkiego dzisiaj, do pracy, do oglądania filmów, do robienia filmów i do robienia fotografii. A jeśli weźmiemy sobie na wycieczkę czy coś lekkiego bezlusterkowca i założymy na niego obiektyw typu pancake, również będziemy mieć zestaw, który będzie miniaturowy, który będzie w podobnej wielkości, no może będzie trochę większy, no nie oszukujmy się, ale będzie również malutki w porównaniu do tej kobyły, którą <laughs> teraz na przykład nagrywam tego vloga. Więc sorry, miło było, ale z kompaktami możemy się, wydaje mi się, pożegnać. Na stałe. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że film Ci się podobał i napiszesz mi coś miłego w komentarzu, zaszerujesz ten film, wejdziesz na moje social media, na które Cię serdecznie zapraszam. Zostawisz mi łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ to mnie motywuje do dalszej pracy. <laughs> Trzymaj się ciepło, cześć!